Dzień dobry, chciałam Państwa dzisiaj zaprosić na warsztaty artystyczne. Zajmiemy się dzisiaj bardzo prostą dekoracją z wykorzystaniem filiżanki, sztucznych kwiatów i mchu. Do wykonania takiej dekoracji potrzebujemy filiżanki, może być jakaś z zestawu, która nam gdzieś się potłukło, widelczyka najlepiej, albo może być drucik, mchu i sztucznych kwiatów. Do wykorzystania i do klejenia będziemy używać oczywiście kleju na gorąco. Naszą pracę zaczynamy od tego, że pod, na pod, do podstawka musimy wygiąć specjalnie widelczyk albo ewentualnie skorzystać z drucików florystycznych lub innego druciku. I tak przygotowany widelczyk będziemy przyklejać klejem na gorąco do podstawka, najlepiej do zewnętrznej części bliżej i tu do filiżanki. Żeby filiżanka nie brała przewagi, możemy wykorzystać jakiś kamień albo inny element, który nam usztywni filiżankę i go i tak obkleimy mchem, nie będzie widoczny. Teraz przechodzimy do pracy dekoratorskiej. Wykorzystujemy do tego mch najlepiej chrobotek, bo jest bezobsługowy później. Przyklejamy go klejem oczywiście florystycznym i do tego dekoracje kwiatowe.
Do dekoracji filiżanki oprócz mchu, tak jak tu widać, możemy wykorzystać kwiatki, ale także inne elementy, jak chociażby piórka, czy na przykład ptaszki, czy jajeczka. I tak własnoręcznie wykonaną filiżankę możemy wręczyć komuś w prezencie.